Siemanko, witam was w moim pierwszym odcinku serii Let's Play. I spełniłem się na takiej wyspie i tutaj nie za bardzo nie ma. Tutaj jest tylko, no, goła pszenica, trzcina, pszenica, trzcina, sorry. Tam się dziwnie znajdował ten kwiatek. Nie wiem, jakoś tak. Może. I tak w ogóle to następny odcinek możliwe, że będzie z moim kolegą, ale to jeszcze zobaczymy. Na razie to tutaj popłyniemy na tamtą wyspę i zobaczymy. Tutaj będzie glina na domek, może kiedyś, ale to na razie niepotrzebne nam jest. Teraz przydałoby się drewno, ale tutaj nie za bardzo widzę drewno, więc trzeba będzie gdzieś się wybrać. W poszukiwaniu drewna. I zobaczymy. Tutaj jakoś się fajnie wygenerowała. Ale to i tak potrzebujemy drewno. Bo nie zaczniemy ani nie wybudujemy domu, ani kilofa, ani niczego, o kurde. To nam się wyrenderował świat. Pechowy dosyć. Drzewa nie ma. Będziemy musieli wyruszyć gdzieś tam. No bo może nie będę tam gdzieś indziej podróżował. Tam 100. 1, okej. Ja tego nie lubię, tych pluginów. Jakby mógłby ktoś napisać w komentarzu jakieś takie dosyć przydatne bardzo pluginy na serwer. I to jest najlepiej nazwy, bo jak to się wpisuje? Give gracz No i jeden tu powinno być, ale nie wiem, o co tutaj chodzi. Aha, jeden. Albo nie, tak, 6, nie, 64, 1. O lol. Nie to chciałem. Nie chciałem drzwi. Give 1, 64. A, nie wpisałem sobie tego. Co jest, kurde. O, nareszcie się odcięło. Dobra, coś się z tym czatem dzieje, ale to tak. Give Family 100. Filmiki będą 10-minutowe. No tak. Tutaj pewnie niektórzy zauważyli, że mi się wyświetlił pasek i tam widać, ile już nagrywam. To jest tak jakoś, no... Nie wiem, czemu to się dzieje. Jeżeli by ktoś wiedział, czemu to tak się zacina, to on może mi napisać. I znowu mi. A, źle sobie wpisałem. Give 1 1. Aha, teraz to nie tak. Wspomniałem sobie nie to. Give. Jakby ktoś jeszcze mógł podesłać te numery, najlepiej tych najbardziej tych pożytecznych przedmiotów. Give nick. Aha, i jeszcze jest coś takiego, że można jakby kopiować. Znaczy, no nie kopiować, tylko tutaj coś się zaznacza, coś się klika i się to samo wkłada. O, właśnie. Tab, dobra, już wiem.
1, nie tak, 4, albo nie. 3, załóżmy, że jedno. I co? Dirt? Czy co? Jeden to był to, drugie to było to, trzecie to było dirt, czyli załóżmy, że 5. G, W, K, A. Mogę to. 5, 1, 4, give. Kurde, zanim ja to spawnię. 6, 1. O! Teraz sobie poczekamy, aż wyrośnie. Na razie są potwory wyłączone. Nic się nam tutaj strasznie. Zrobimy sobie trochę dirtu. I chyba tyle. No, ten dom zacznę z tego kola trochę budować. Znaczy nie z kola, tylko z... Bo nie, nie będę. To już... Wyrzucę sobie tak. To, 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 to i to. I to, i to. To jeszcze wpiszemy tak. An. A, nie wpisałem cegły. On. I to sobie.
I to by było na tyle. W sumie chyba nic w tym odcinku więcej nie zrobię. I następnym razem będziemy najprawdopodobniej już z kolegą będę. Ale to nie wiadomo, co uda nam się zgrać. To szkoła i to jeszcze, ale w wakacje już będzie wchodzić więcej filmików. Co tydzień może będą wchodzić jeden filmik przynajmniej. No i zobaczymy. Na razie to by było na tyle. I nara, cześć.